I cóż, państwo szanowni, jak widzicie, nie wiem jak to będzie widać. Idziemy, idziemy przyciąć trochę drzewek na górze, bo tu nie ma co się nimi szczypać. Chcę tutaj posprawdzać po prostu, jak mi to będzie się sprawdzać ta przedłużka. Nawet za długo sobie wziąłem, o, tyle wystarcza. E, I co wam mogę rzec na temat przedłużek? E, w tym układzie, który tutaj mam, bardzo fajnie to działa. Tylko właśnie, żeby nie rypnąć. O, tu trzeba po całości. Tylko żeby nie rypnąć sobie e, druta. Wszystko gra. Tutaj to zaraz przejdziemy. Fajnie, można sobie tak chodzić, przycinać, wycinać. E, sprzęt, jak widzicie, e, swansoftowski. I już wam mogę powiedzieć, że działa to bardzo fajnie, bardzo ładnie. Żeby dwóch wierzchołków nie było, trzeba coś skrócić. Już wam mówię, co ja z tym fantem zrobię. O, przedłużka. E, wiecie, że jestem właścicielem przedłużki e, już jednej, e, z innego sekatora. E, tamta bardzo fajnie mi się sprawdza. E, grubość cięcia w tamtym, e, na tamtej przedłużce to tak do czterdziestu milimetrów. Tu teoretycznie sekator mi tnie do trzydziestu pięciu milimetrów, ale w takim e, sadzie jak tutaj mam, jak widzicie, jest to w zupełności wystarczające i sobie mogę iść i z dołu wszystko e, przycinać. Bez konieczności tutaj zatrudniania traktora, zwyżki i tak dalej, i tak dalej. O, tutaj jest do wycięcia. Tu albo i niżej, ale to się okaże później. E, co tutaj się podziało? E, jak widzicie, sporo mam powykrzywianych e, drzewek i to wszystko jest zasługa tego, że po prostu nie w porę dowiązałem te wierzchołki i tu mi się to tak powyginało wszystko. E, idę na razie tylko e, przycinam góry.
Powyginało mi się to wszystko tutaj i niestety po części, po części miałem straty ze względu na to, że część gałęzi się połamała. No niestety była niewyróba i tak to wyszło, jak jest z niewyróbkami. Ale jesteśmy na Pirosie i lecę z przedłużką i sekatorem na przedłużce. Także to już chyba zauważyliście. Sprawdza się to bardzo fajnie. Teraz wam pokażę maksymalną długość. To jest na maksa wyciągnięte. O, czyli mamy, palik jest trzymetrowy. Nastawiam do góry palika, bo to takie dwa i pół metra. Spokojnie. Więc przy czereśniach takie coś jest po prostu majlando. Przy wysokim cięciu. Jak widzicie, tu nawet yy, tak naprawdę nie potrzebuję takiej długości, ale tak w roli pokazowej, no, może trochę nie dociąłem, w roli pokazowej może to zadziałać, więc tego typu przedłużki jak najbardziej się sprawdzają. A czy to warte? Słuchajcie, czy warte, czy nie warte? Ja żałuję, że tak późno e, zakupiłem sobie sekator elektryczny i zacząłem go używać, gdyż dużo wcześniej mogłem już robić wszystko elektrykami. O, tam mi się nie złapało. No, ja tak jak mówię, nie potrzebuję takiej długości. E, mogłem dużo wcześniej już siekać elektrykami, no ale jakoś się nie zebrałem nigdy i nie zakupiłem tego elektryka. No i teraz tak naprawdę powiem wam, żałuję, że dopiero teraz te elektryki u mnie są. No i tutaj zrobimy tak. Nie patrzcie na to, to nie jest materiał instruktażowy jak ciąć. E, ja tnę po swojemu, nie oglądam się na to, co ktoś mówi. E, jak ktoś pokazuje, mam jakoś tak własny system cięcia. Sprawdza się, więc tutaj nie będę nikogo namawiał, żeby mnie kopiował albo coś takiego. E, także góry na takim sprzęcie. Jak najbardziej, jak najfajniej działa.
To już każdy we własnej gestii musi sobie ogarnąć, czy coś takiego e, będzie dla niego. Ale tak jak widzicie, działa. E, więc czy warto inwestować w sekatory elektryczne? Moim zdaniem, jeśli ktoś e, działa w takim układzie jak ja, gdzie sobie chodzę i w większości sam przycinam, jak najbardziej jest to e, jak najbardziej jest to uzasadnione. E, nie wiem, sporo osób e, tnie pneumatami, e, też sobie chwalą, tylko że na przykład ja, do pneumatów jest potrzebna e, zwyżka, zgrana ekipa, albo przynajmniej te dwie osoby na tej platformie i wtedy można fajnie, ładnie, śmiało ciąć, a przy układzie, jak sobie samemu chodzisz, tniesz, to moim zdaniem taki elektryk robi robotę bez zająknięcia. Dobra, bo tu już dochodzę do tego, co przyciąłem wcześniej. O, tutaj mam drugi pieniek. Też się go wyprowadzi. E, dobra, już zdejmujemy. Jeszcze raz. I trzeba wyłączyć. Pyk. Wyłączyło się. I można odpinać baterię. Można odpiąć sekator. Bateria. Sekator. To do auta. To przypinamy. Włączamy. I żniemy normalnie. I naprawdę bardzo nie spodziewałem się, tak powiem wam, że e, nie spodziewałem się, że będzie mi tak się dobrze cięło e, na baterii w ręce. Myślałem, że po prostu ta bateria będzie tu ciążyć, a jest bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Nic tu nie ciąży. Jest w miarę fajny, pewny uchwyt.
Tak jak już mówiłem, nie patrzcie na to, jak ja tnę, bo to jest tylko i wyłącznie moje cięcie. Dobra, kontynuując. Cięcie pirosa, w ogóle cięcie tego typu rakowaciałych drzewek, które są podatne. O, pięknie to tu widać. Widzicie? Też już jest pozalewane, przysuszone. I to mam nadzieję, że to już przeżyje. No ale to piros. Dobra, kontynuując. Co do cięcia, co do cięcia sekatorkiem tego typu. Już tam wam wspominałem we wcześniejszych filmach, we wcześniejszym filmie tak naprawdę, że to jest sekator tak naprawdę za jedną, no którą jedną? Jedną, jedną czwartą ceny, jedną czwartą ceny takiego naprawdę. O, i tu trzeba wyciąć coś mocniej, ale tym nie pójdzie. Nie ucieka. Może to uczeszę tu. Jak tu się powrastało wszystko, zobaczcie. O. Powrastało się w... Poszło. Jest zdrowe. To jest właśnie główny, główny minus o takiego ułożenia przy drucie. Momentalnie jest rak. No ale to trzeba się z tym pogodzić. Na tej odmianie niektórzy jej nie lubią, niektórzy jej w ogóle nie sadzą, właśnie ze względu na, na raki. Dla mnie, jako że chcąc nie chcąc już mam troszkę tego letniego jabłka i gdzieś zawsze ten piros u mnie był. Jest posadzone. Policzek. Jest on posadzony i będzie ze względu na to, że tym jabłkiem handluję i zawsze gdzieś ono jest potrzebne do palety, do handlu. I ja tu nie mam problemu ze sprzedażą pirosa. Bardzo rzadko mi się zdarza, żebym jakoś go tutaj mocno problematycznie sprzedawał. Zawsze gdzieś jest klient. O, i to jest moje właśnie wyprowadzenie drzewka Przepraszam Was, że tak często gęsto odbiegam od głównego tematu, no ale tak to, tak to wygląda. Jak mnie jakaś myśl najdzie, to tak to działa. E, jedno drzewko, dwa pieńki i korci mnie, żeby samemu zrobić y, małą kwaterę, która będzie właśnie puszczona na dwa, na dwa pnie. Korci mnie to. Może kiedyś tak zrobię. Jest to bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. W Boskopie mam e, kilkanaście, kilkadziesiąt nawet drzewek tak puszczonych. No ale to tak, w zależności od tego, jak one e, przyszły ze szkółki. E, Jest to fajna sprawa, gdyż no raz, można przyoszczędzić na drzewku, dwa, sadzimy to troszkę szerzej, albo nawet nie troszkę szerzej, sadzimy tak samo, ale wtedy mamy, robimy wszystko na krótszych, yy, na krótszych pędach. I działa to, da się to ogarnąć, więc ja się tutaj drapię w głowę kiedyś, jak mi życia starczy, żeby właśnie zrobić, spróbować sobie zrobić jakąś większą kwaterę, po prostu typowo na kilka pędów, na dwa pędy, no nie na kilka, na dwa pędy po prostu puścić. O, i tu jest następne na dwa pędy. E, korci mnie, żeby tak to zrobić przy większym nasadzeniu. E, działa to, wiem, że to działa, ale jeszcze tego na taką skalę pełnoprzemysłową nie robiłem. Także co tu wam dużo będę mówił, każdy, każdy robi jak uważa. Ja tu nie mam zamiaru nikogo namawiać. I co by tutaj z tym zrobić? Ech, ogólnie cięcie pirosa jest dosyć, dosyć śmieszną sprawą, gdyż musimy patrzeć właśnie na takie rzeczy jak tu. No i znowu troszkę za mało sekatora jest, ale damy radę. Mogło zostać, ale teraz będzie to ładniej tu goić. I tak to wygląda właśnie na cięciu pirosa. Nawet taki mały sekatorek ze średnicą, książkową średnicą cięcia do trzydziestu pięciu milimetrów się sprawdza.
Ja tu nie widzę żadnych, yy, żadnych obiekcji na ten temat. Chyba że o, w tym momencie troszkę tak przycina, ale to każdy, jak się źle go ułoży, potrafi się zaciąć. Tu zostawiam sobie ten pęd. Zobaczcie, że tu jest rakowski i tu dalej jest rakowski. Dlatego zostawiam tego pęda. No poprzycinamy tu. Zaraz będziecie mówić, że to za wcześnie nacięcie pirosa, że ten rak będzie właził. W dzisiejszych czasach tak naprawdę, gdzie wiecie dobrze zimy jakie mamy, moim zdaniem jeśli opadną liście, można śmiało wchodzić i, i ciąć, bo nie ma tu co się oglądać. Praca ludzka jest bardzo droga, a tyle ile się samemu zrobi, tyle się zaoszczędzi. I niejednokrotnie jest tak, że jeśli ci przyjdzie ekipa, to ona i tak nie wytnie tak jak ja bym chciał, tak jak ty byś chciał. I zawsze jest jakiś niedosyt tego, że coś jest nie tak, że coś ta ekipa spierdzieliła. A tak to jak spierdzielisz, to wiesz, że zrobiłeś to ty sam. Na drugi rok sobie poprawisz i będzie ok. I znów rakowski, rakowski. Zostawiamy taki pęd. E, tylko nie wiem, czy go skrócić tu, czy tu. E, skrócimy go tu. Zostawiam tego pęda. Tego tu wyrzucam. No niestety, jeśli ten rakowski zaatakował już dosyć mocno drzewo, zwłaszcza pirosa, i znowu dwa pędy, zwłaszcza pirosa, to no trzeba tutaj e, mocno to przycinać i tu nie ma co się szczypać. Eee, cóż, mógłbym sobie tak tu wam tłumaczyć, chodzić i mówić, ale jeśli ktoś ma jakieś pytania co do sekatorów, co do użytkowania y, tych sekatorów, y, zapraszam, komentujcie, może nie udzielę wam tak szczegółowych informacji, ale powiem wam ja, jako ja, co i jak, co ja o tym sądzę, chociaż już na filmie y, powiedziałem parę słów, ale jeśli ktoś chce, nie ma problemu. Ładujcie komentarze. Możecie pisać prywatnie, nie ma problemu, na pewno się mnie tam znajdziecie. Czy to na fejsie, czy po prostu przez komentarze się możemy złapać.
i mogę wam poopowiadać. A jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej o cenniku tych sekatorów, bo to co roku wychodzą nowe modele, tu, tudzież te nowe modele powinny być na dniach dostępne jakoś, to wam tu podrzucam numer telefonu. Dzwońcie do kolegi, on tutaj wam wszystko wyjaśni, wytłumaczy, pomoże dobrać sekator do waszego sadu, do waszych potrzeb, do tego co tniecie, jak tniecie. Naprawdę ceny, tak jak mówię, sekatorów jak dla mnie bardzo przystępne. Nie patrzcie na to, że to jest made in China. Dzisiaj bardzo, dziś bardzo dużo rzeczy jest z Chin, pochodzi z Chin. Jeśli nie w całości, to poszczególne podzespoły. Więc i tak, i tak, nawet jak kupicie markowy, nie mówię, że wszystkie, ale śmiem twierdzić, że w dziewięćdziesięciu procentach to i tak większość podzespołów jest klepanych w Chinach. I po prostu no, dopłaca się za napis, dopłaca się za ładne opakowanie, dopłacasz za markę. A w sumie tną tak samo. Ja wiem, tu możecie pisać, że e, czy to taki, czy inny za ileś tam tysięcy będzie ciął lepiej. Może i będzie ciął lepiej. E, mam drogi sekator elektryczny też, tnę nim. Po prostu jak mi trzeba, to biorę ten, jak mi trzeba, biorę tamten. Jeśli będę miał potrzebę, to e, dam chłopakom po sekatorze i będą cięli. O, i nawet coś takiego użympoli. To tak jak mówię, dam chłopakom i będą cięli sobie sekatorami elektrycznymi. E, nie będą latać z e, zwykłymi dwuręcznymi, tylko wezmą elektryka, wejdą, będzie im się dużo lepiej cięło. E, I tyle. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam, komentujcie. Jeśli chcecie się dowiedzieć y, jakieś oceny o modele, dobrać coś dla siebie, to numer telefonu zamieszczam. Dzwońcie, znajdziecie info co do cen, co do modeli, bądź też kiedy te nowe modele będą dostępne. Więc to wszystko jest do dogadania.
I do następnego. Trzymajcie się. Cześć.